Siemanko, z tej strony BOMBZ FREAK. Jak już każdy z Was wie, do Sylwestra zostało 6 dni. Dzisiaj mam 25 grudnia. Z tego oczywiście też miejsca, zaczynając ten film, chciałem Wam życzyć wesołych świąt, przede wszystkim dużo zdrowia. Mam nadzieję, że dostaliście swoje wymarzone prezenty, albo też jeszcze dostaniecie i przy okazji też szczęśliwego nowego roku. No i bezpiecznego odpalania fajerwerków. Najważniejsze, udanych pokazów i frajdy z pirotechniki. Dzisiaj przejrzymy sobie moją walizeczkę, taki mój klaser, który postanowiłem sobie stworzyć. Przede wszystkim jest to dla mnie wygodne, jeżeli chodzi o strzelanie sylwestrowe, ponieważ biorę to do ręki, jest to normalnie rączka, mogę się z tym, jakby to powiedzieć, przetransportować gdzie tak naprawdę chcę. Nie przepadam za tak naprawdę wrzucaniem całej pirotechniki do reklamówki, bo to może tak naprawdę się zawilgocić. A tu mam takie przede wszystkim przegródki i jestem sobie w stanie to tak naprawdę wszystko fajnie poukładać. No, jest tu troszkę ciekawych pozycji, raczej jeden z moich ulubionych pozycji. Wiadomo, że pewnych tak naprawdę peta czy też emiterów dźwięku tam na pewno brakuje, bo jest tego od groma, ale jak sami wiemy, niestety emitery dźwięku, te dobre, znikają bardzo szybko i też przede wszystkim musimy się przygotować na to, że tej pirotechniki już prawdopodobnie też nie będzie. Będziemy się musieli przygotować na półgramowe petardy, którymi będziemy się musieli nacieszyć. Miejmy nadzieję, że jakoś producenci sobie z tym poradzą i dadzą radę produkować w miarę dobre petardy, ale wydaje mi się, że na ten moment nic nie przebije tych starych, dobrych emiterów oraz petard. Co my tu mamy ciekawego? Na pewno Silver Flower od Funke, jedne z mocniejszych petard, jakie miałem okazję testować. Taka 13-gramowa locha, która ma efekt fontanny, po czym naprawdę konkretny funk. Huk, przepraszam. Oczywiście Premium Line od Funke. Następnie tu się znalazł jeszcze jakiś stary Achtung H3. Następnie tutaj gdzieś jeszcze był prawdopodobnie Signalus, który mi został. Jest i Signalus. Signalus 3.0, 3 gramóweczka. Tutaj jeszcze jest Dumbumik, Dumbum Middle, Bliczlagi 3 gramowe. Jeszcze mam jedno całe pudełko. Tutaj mam kolejne Dumbumy jakieś się znalazły. Super Cracker od Triplexa. No, ostrość mi się troszeczkę sfanzoliła. Ale mogę już Wam powiedzieć, kategoria P1, nie pamiętam ile to było, 3 gramy neku na sztukę mają.
Później Rarytas, czyli FP3 od Jorge, 3-gramowe na certyfikacie wiadomo jakim. Całą paczuszkę jeszcze mam, została mi. To taki gratisik dostałem, to są te takie strzelające żabki, ale to są takie pierdółki, można powiedzieć, taki typowy pirobajer. Oczywiście w samej walizce też znalazły się eksplodery piąteczki. Eksploderek czwórek nie kupiłem niestety ze względu na przerażającą mnie cenę, która waha się od 40 do 60 zł, także no ceny poszły naprawdę w górę. Ja pamiętam, jak je 2 lata temu kupowałem za bodajże 25 zł opakowanie. Klasyk 7-gramowe PS5 od funke. Każdy tak naprawdę dobry piroman i fanatyk piro kojarzy, nie muszę ich w ogóle przedstawiać. Tutaj gdzieś jeszcze miałem PS trójeczki. O, jest PS trójeczka, 4-gramóweczka, również od funke. P1, kategoria jako emiter dźwięku. Tutaj jakieś kilka sztuk eksplozywów, chyba trójki to są, jeżeli dobrze pamiętam. Następnie mamy tutaj jeszcze C4. To są jeszcze kategorie, mają F3 i 0,9 grama neku, wiadomo, producentem jest Piromax. Titan Blitz trójeczki, oczywiście również od funke w 4 wersjach kolorystycznych. 4 gramy mieszanki fotobłyskowej. No jakieś też pirobery, stary motylek jeszcze, który pamiętam, jak miałem 13-14 lat, tak to zawsze się na odpuście kupowało. Tutaj kolejny Titan Blitz, tylko że zielony. Jedno z moich ulubionych petard, czyli 3-gramowe Blitz Roomsy od, nie, przepraszam, 3-gramowe, 4-gramowe Blitz Roomsy od Iskry oczywiście. I to jest taka nowość. Zobaczymy, jak to się sprawdzi w tym roku. To są Color Nitrate od firmy, od importera Roger Fireworks, belgijskiego importera Roger Fireworks. Są jeszcze dostępne w opcji czerwonej z czerwoną flarą i czerwoną bibułką. Tutaj mamy akurat z niebieską flarą. Mówię, wezmę te, zobaczymy, jak one będą się spisywały. Następnie tu się jeszcze znalazł jakiś bączek light, też taki typowy pirobajer. Widać, że to jest klasyk. Nigdy wcześniej go nie widziałem na oczy, ale wydaje mi się, że będzie spoko. Co tu dalej? To jest klasyk. To jest klasyk, który praktycznie każdy, który siedzi w pirotechnice, na pewno będzie kojarzył. To jest stary, dobry żuk od Komety, jeszcze na kategorii F2. Także neku tutaj mamy 0,55 grama. Wydaje mi się, że ona ma co najmniej 10 lat, ta petarda. Nie będę tutaj się zagłębiał w to. No i tutaj takie typowe China bolery. To są akurat te od funke, Thunder Crackers. Jeżeli chodzi o NEC, zaraz Wam powiem, ile one mają. Spadła mi. Czy ta ostrość mi coś nie chce.
One mają 0,8 grama. Tu znowu się jakiś Dumbo Middle znalazł. Tutaj mamy takie Little Cobra dwójeczki. No to są takie typowo petardy do zabawy, to nie są jakieś takie konkrety, to jest typowo po prostu tylko i wyłącznie dla fanu. Tak się prezentuje walizeczka, oczywiście tych petard mam o wiele więcej w kartonie jeszcze, no ale postanowiłem sobie na ciężkie czasy tak naprawdę resztę zostawić, bo nie wiadomo, jak z tym będzie, a jest coraz gorzej. Następnie przechodzimy do kolejnej części tutaj. To jest taka moja magiczna skrzyneczka z różnymi takimi pierdołami. Tu są ogólnie jakieś wyrzutnie, które będę odpalał po godzinie 18. Jest to może 1/3 tego, co tak naprawdę mam. Jeszcze mam kilka zamówień na odbiór osobisty po świętach zamówione. Znalazła się oczywiście paczka blitzschlagów od Dextrina. Całą paczkę niezużytą jeszcze, praktycznie wszystkie petardy tam są mega tresków. Tutaj mam prawdziwy rarytasik. To są Achtungi od Komety. Tutaj macie oczywiście jeszcze na NWP, klasa druga, 20,7 grama neku, czyli no podzielić sobie przez 3, no to wychodzi gdzieś 6 z groszami, jeżeli chodzi o jedną taką petardę. No, zimne ognie, no jakie pirobaery mama sobie muszę odpali, albo Magic Shots Ten Balls, też oczywiście do zabawy, tak zwane patyczki, albo też no, jak na innych rzymskie ognie. Następnie mamy tutaj wyrzutnię Selen, również taka typowo kieszonkowa, 9 strzałów, 20 mm od Piromaxa, to ta podstawka się tu rozleciała. Kolejną rzeczą, którą tutaj mamy, to jest Red Blue od Funke, kaliber 20 mm, neku 128 gramów, 16 strzałów. Te kosteczki od Funke, te małe, też naprawdę robią robotę i co jest najlepsze, mimo swojej tak niskiej ceny posiadają ląd podstawowy i ląd rezerwowy. Następnie tu mamy jakieś wulkaniki Volcano F15. Zostały mi z tamtego roku, także postanowiłem, że zostawię je również na tego Sylwestra. Kolejna wyrzutnia. Kolejna wyrzutnia to jest wyrzutnia opcja 4 od Iskry. Kategoria F2, 262,9 g neku, 19 strzał, 21 sekund i kaliber 25 mm. Kod produktu IC25, myślnik 19, myślnik 4. Kolejna wyrzutnia, również do luźnej zabawy, strzelania przed północą, to jest Fireflance, również od Argento, kolejna bardzo rewelacyjna kostka. W ogóle wszystkie te małe kostki od Funke, czy też od Argento, te 20 mm naprawdę robią robotę. Mają bardzo fajne, gęste efekty, mimo tego, że to są raczej budżetówki. Kod produktu AC20 16 6, kaliber 20 mm, 16 strzał, 134,72 grama neku, 23 sekundy czas efektu i 25 metrów wznoszenie efektu, wysokość efektu. Oczywiście standardowo też, jak na Argento przystało, lont podstawowy, lont rezerwowy. Kolejna wyrzutnia, naprawdę zakupiona w ciemno, nie wiem, co z tego wyjdzie, no ale stwierdziłem, że jest to Piro Morawia, także powinno to raczej wypaść w miarę przyzwoicie. Jest to wyrzutnia Jevel Jevo, kod produktu BA19 2503, 19 strzałów, to jest kaliber 25 mm, tak, to jest 25. Następnie a taka wyrzutnia Helldog od Superpowera, bardzo malutka, bo to jest kaliberek 17 mm, kategoria F2 i to jest naprawdę mega, mega malutko neku, bo to jest 10-strzałówka. Ona bodajże tutaj miała 33 bodajże gramy neku to było, jeśli dobrze pamiętam. Dobra. No tu się jeszcze akurat jakieś dubomimidy znalazły. No tutaj mamy taką pochodnię do zapalania, wiadomo. Też bardzo fajny bajer, no i przede wszystkim bezpieczny, bo w momencie, kiedy zbliżamy tak naprawdę się do lądu, to zawsze stykamy się tą końcówką i mamy tą jednak tą odległość od ręki, no wiadomo, troszkę większą niż byśmy odpalali to bezpośrednio zapalniczką czy palnikiem gazowym, także fajny bajer, on nie jest za drogi, także dla celu bezpieczeństwa naprawdę mogę to polecić. Jakieś dwie rakietki Tiger zostały. Następnie kolejna mega fajna wyrzutnia, na którą próbowałem polować, ponieważ było za późno, żeby ją gdziekolwiek dostać, ale jednak udało mi się ją zakupić. Wyrzutnia Fireball, 30 mm, jest to zwykła, nie, to nie jest XXL, ta 50. Również bardzo fajne brokatowe efekty, podoba mi się mega. Także postanowiłem, że w tym roku ją zakupię. Kosztowała chyba w granicach 65 zł, jeżeli dobrze pamiętam, 16 strzałów, wysokość znoszenia efektów 50 metrów, no i kaliber 30 mm, tak jak wcześniej wspominałem. No i neku 288 gramów, jeżeli chodzi o produkcję, no to jest chyba 2000, tak, to jest 2021 rok, rok produkcji, także jest to świeżynka z tego roku. Zobaczymy, czy względem poprzednich lat efekty się pogorszyły. Miejmy nadzieję, że wszystko zostanie tak, jak było wcześniej. Kolejna bardzo fajna wyrzutnia. Pewnie mało kto z Was miał z nią może styczność. Ja też pierwsza z roku ją mam, ale widziałem wideo, także postanowiłem, że w tym roku ją zakupię. Jest to JW 4066 od Jorge. Bardzo dawno nie miałem żadnej pirotechniki od Jorge, także postanowiłem, że w tym roku się i też w nią zaopatrzę. Kaliber 25 mm, 25 strzałów. Jeżeli chodzi o lont, tutaj niestety jest tylko podstawowy, a cena tej wyrzutni wynosi około 70 zł. Exclusive Collection 5 zamiast tego kodu produktu. Jeżeli chodzi o NEC, 300 gramów neku, kategoria F2. Dobrze, to jest tak. Później jeszcze magiczne rakiety, które zostały przeze mnie schowane za półeczką, za szafką. Cracker Schwei. Rakietę na sortiment, oczywiście funke Premium Line. 6 rakietek z trzema różnymi efektami. Mamy Cracker Regen, Gold Cracker i Silver Cracker. Bardzo fajne rakiety, mogę jak najbardziej polecić. No i oczywiście 120 gram neku, czyli 20 gram neku na jedną sztukę. To już jest to w miarę przyzwoicie. Kategoria F2. Jeżeli chodzi o numer FR20TR19 i kod produktu. Kod produktu. Tutaj mamy FR20CRK. Dobrze, to jeżeli chodzi o tą część, to było na tyle. Oczywiście jest tego dużo więcej, tak jak mówię, po świętach mam jeszcze zamówione produkty na odbiór osobisty. Jeżeli chodzi o moje konkretne materiały pokazowe, one są schowane na szopce w bezpiecznym przede wszystkim miejscu, żeby nie zawilgotniały tam, żeby nie zawilgociły przede wszystkim. 1-2 dni przed Sylwestrem je wyciągnę, żeby się troszeczkę osuszyły. Także to było wszystko w tym odcinku. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Zapraszam Was oczywiście również do kolejnych odcinków na moim kanale oraz na mojego Instagrama BOMBZFREAK. Link do niego będziecie mieli w opisie. Tam będę wrzucał oraz już wrzucam ciekawe zdjęcia pirotechniki. No i z tego miejsca chciałem Wam jeszcze raz życzyć zdrowych, spokojnych świąt. No i przede wszystkim szczęśliwego nowego roku i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.